Zjechał był już Heliosa rydwan z nieboskłonu. Faeton, strudzony woźnica, wiedzie do domu rumaki swego pana, co oznajmią rżeniem, że dnia kres już. Hekate w moc swą bierze ziemię pod Woronicza, chram spiżowy. Lech mężów wódz, wąsami zdobnolicy, przybył, by wroga zmóc. Gdzie Alfred Czarnogolfy, w marynarce szarej, w sile swojej ogromnej pokłada on wiarę, bo słowolubny Bronisław fajkę dzierżący i roztropny Tadeusz, mąż rady dający, z wąsolicym Lechem, co dzieci mrowie spłodził, przybyć z rozkazu komuny nie mogli. I Lech z Alfredem starli się na oczach Polan, co ród swój wiodą od niebiosów króla orła. Alfred naciera wściekle, na pluralizm pluje. Lech wąsolicy ciosów tych strasznych nie czuje. Osłonion tarczą, co od dziewicy był, dostał i wpiął w klapę. Mąż mu odtąd żaden nie sprostał. Dobry wieczór państwu, tak Lech rzecze wspaniały. I nadzieja wstępuje w lud orła cały. Dziękuję tym, co nie zwątpili przez 7 lat. Wnet Alfred poczuł, jak tnie Lecha straszliwy bat. Strach w sercu poczuł, lecz nie wycofał się z boju. Społeczeństwo nasze potrzebuje spokoju, muzo. Wspomóż, bym oddał to, co było potem i rzecze Lech. Posuwamy się na piechotę, kiedy inni odjeżdżają samochodami.
Jan Englert.